Ea! Bilecik poproszę. Ea. O co chodzi? Nie masz? Ea! Wzywam wszystkich konduktorów. Co jest? Pasażer na gapę. Ucieka na tył pociągu. Łapcie go! Ja go złapię! Stój, gapowiczu! O! Ea. Tam jest! Ea. Szybko do lokomotywy! O! Panie maszynisto, pasażer na gapę uciekł z pociągu. Pożałuję, że się urodził. Ea, ea, ea. No, chodź do mnie! Ea, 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 ea. Oto kara dla gapowiczów. Ea, ea, ea. Ea!